Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w plenerze. Chcę się z Wami podzielić pewną informacją, jak można zbudować, może nie gadżet, jak potrzebną rzecz, praktycznie rzecz biorąc w każdym gospodarstwie, w większości samochodów, kierowców, warsztatów i tak dalej, i tak dalej, czy chociażby domów, bo może się zdarzyć, że będzie potrzeba wydmuchać coś, bądź wyciągnąć coś i otóż to chcę się z Wami podzielić taką informacją. Na złomie udało się mi zdobyć butlę starą po, tak jak widzicie, gazie R sto trzydzieści cztery. Butla została przeze mnie zmodernizowana, aczkolwiek za chwilę do tego dojdziemy. Co mamy w takiej butli? W takiej butli mamy rączkę, mamy oczywiście zawór na jedną czwartą S A E, to od razu mówię. Oczywiście takiego czegoś jak tutaj z tyłu widzicie nie ma, ale do tego za chwilę dojdziemy. Generalnie rzecz jest jaka, jeżeli potrzebujecie samą butlę zbudować taką, która Wam potrzebna będzie do wydmuchania czegokolwiek, jakiegokolwiek zakamarka, bądź wydmuchania kurzu, brudu i tak dalej, i tak dalej, no to praktycznie rzecz biorąc wystarczy Wam jeden taki zawór. Do takiego zaworu przykręciłem starą rurkę, która była wykorzystywana kiedyś do klimatyzacji. Na samym końcu zamontowałem końcówkę zaworu, tak zwaną maszynkę, która stosowana jest przez wulkanizatorów. Oczywiście mamy to w każdym pojeździe, jakie by koło nie było pompowane, musi mieć końcóweczkę. Taką końcóweczką ja osobiście pompuję sobie taki oto zbiorniczek kompresorkiem samochodowym. Jak w większości pojazdów jest czasem wyposażenie, że jest kompresorek w zestawie, bądź kierowcy sobie dokupują po to, żeby mieć możliwość na drodze w razie awarii napompowania koła. I takim oto właśnie gadżetem, który wozimy ze sobą, możemy napompować sobie taką butlę, która w zupełności, to tak jak zobaczcie, jakie ciśnienie ona wytrzymuje, więc w zupełności wytrzyma ciśnienie to, które my napompujemy sobie naszym kompresorkiem. Ja oczywiście zmodernizowałem sobie tą końcóweczkę, jako, może nie końcóweczkę, jako butlę. Spawałem sobie drugi taki sam króciec z drugiej butli, wycięty oczywiście był z drugiej butli, wspawany, sprawdzony, także jest generalnie szczelny. A po co? A no właśnie po to, żebym nie musiał sobie odpinać kompresorka, czyli kompresorek sobie tutaj siedzi. A jak jesteśmy przy od razu przy kompresorku, jeżeli będziecie sobie budowali, to pamiętajcie jedną rzecz. Jeżeli zostawicie sobie wewnątrz wentylek, Tak jak widzicie to tu na filmie, w środku jest wentylek. Dlaczego jest wentylek? Wentylek jest po to, że w razie odkręcenia kompresorka nie muszę się martwić o to, czy zamknąłem ten zawór, żeby powietrze mi nie uciekło. A jak wiecie, zamkniętą taką butlę z zamkniętymi zaworami, praktycznie rzecz biorąc, jeżeli mamy szczelną, to ona może leżeć wieki, aż się nie rozsypie. Także generalnie napompowaną taką butlę czy zbiornik możemy sobie położyć w garażu, w piwnicy, gdziekolwiek i tak dalej. I w razie jest potrzeba, a jest napompowana, możemy z tego skorzystać. Oczywiście mówimy o szczelnej. Z drugiej strony, co ja sobie zrobiłem? Taką samą rurkę, bo to była rurka żółta, tak jak widzicie, do klimatyzacji, która została przecięta. Na końcu zamontowana jest redukcja na tekalana. Ja osobiście wpiąłem sobie szósteczkę i szósteczkę sobie wpiąłem również w pistolet. Bo jak wiecie, jest wygodne, jeżeli coś jest bardzo szybko wypinane. Rurka tekalana jest oczywiście rurką dosyć tanią na rynku, a sprawdza się ze względu na to, że jest elastyczna. Wytrzyma w zupełności to ciśnienie, do którego praktycznie rzecz biorąc chcielibyśmy go wykorzystać. Ale o kurczę, butla mi się chciała wywrócić. Mam stolik krzywy. Właśnie, postawiłem butlę, a do czego postawiłem? Jeżeli byście potrzebowali taką butlą coś wyciągnąć, jest taka również możliwość, tylko będziecie do tego wtedy już potrzebowali pompkę wakuum, która może być wykorzystywana na przykład w klimatyzacji. Wtedy taką rzecz zapinacie sobie tu, stawiacie sobie butlę w ten sposób, tak jak ja na przykład. Wpinacie sobie pompkę wakuum tutaj od klimatyzacji, bo ona ma to samo przyłącze, czyli tą jedną czwartą S A E. Robicie sobie próżnię, czyli wyciągacie powietrze całe i w ten czas, jeżeli taką rurkę tekalana na przykład mamy zamontowaną na dole, to w ten czas co możemy zrobić? No właśnie, ktoś by zadał pytanie, co możemy zrobić? Jeżeli na górę wyciągamy powietrze, to dołem możemy zaciągać na przykład ciecz. Potrzebujemy wyciągnąć z czegoś ciecz, więc spokojnie, jeżeli mamy zapięty na dole zawór, możemy, może nie tak zawór jak rurkę, możemy tą rurką wyciągać na przykład olej z silnika, jeżeli macie z tym olejem gdzie cokolwiek zrobić później, żeby gdzieś tam niepotrzebnie tego nie wylewać, bądź jeżeli macie jakąś ciecz do ciągnięcia, no to w ten czas z głową oczywiście, jeżeli będziemy wyciągali, to wyciągniemy praktycznie rzecz biorąc prawie cały zbiornik. Mówię prawie ze względu na to, że ta pompka potem mogłaby się zachłysnąć tym olejem czy tą cieczą, która by była wyciągana. Aczkolwiek robimy sobie próżnię i tą próżnię możemy sobie wyciągać. To tak pokrótce.
A teraz zrobię krótki test. Idę pod samochód, żeby wykorzystać stary kompresorek, zużyty już oczywiście, ale dalej pracujący, po to, żeby móc pokazać, co można faktycznie taką butlą zrobić i czy to faktycznie działa. Spotkamy się już przy pojeździe. No i teraz tak, tak jak Wam pokażę, wskaźnik, na którym nie ma nic. Totalnie nie ma ciśnienia. Jest wpięty bezpośrednio wężykiem do tej właśnie butli, którą widzieliście przed chwilą. Mamy podpięty pistolet. Gdzieś tam jeszcze częściowe szczątkowe powietrze było. Już niestety nie leci nic. No i do tego celu oczywiście wykorzystuję kompresorek wysłużony z grupy Volkswagena, ale generalnie może być każdy zastosowany, jaki byście nie mieli, nawet i pompkę ręczną, <laughs> jeżeli tylko chce się Wam przysłowiowo dymać powietrze, to wtedy możecie to. Wiem, że się posypią krytyki, gdzie na przykład zawór bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej, więc ja od razu powiem tak. Widzieliście przed chwilą budowę butli, w której znajduje się czynnik chłodniczy. No i właśnie, czy widzieliście na niej zawór bezpieczeństwa? Nie widzieliście, ze względu na to, że jest to tak małe ciśnienie, teoretycznie, nie? Natomiast to ciśnienie, które będzie dmuchane przeze mnie, jest na tyle małe, że spokojnie w zupełności nie zrobi nam krzywdy, aczkolwiek wiadomo, że jeżeli coś budujecie, robicie na własną odpowiedzialność, bo zawsze możecie coś sknocić, skrzanić, posypać i tak dalej. No i teraz robimy krótką próbę, czy to faktycznie działa. Po raz kolejny naciskam pistolet. Nie leci nic. No właśnie. Chociażby gdybyście potrzebowali napompować balona, tak słowo przysłowiową kiszkę, której się nie da napompować, no to wykorzystując taki pistolet i taką butlę spokojnie napompujecie. Dobra, włączamy. Będzie co chwilę, yy, może nie co chwilę, tylko chwilę hałasu, no ale niestety nie da się inaczej. I uwaga.
I dobra. Butla, słuchajcie, została napompowana do dwóch barów, czyli praktycznie rzecz biorąc, można powiedzieć, byłoby to średniej wielkości koło samochodowe. Jaka jest objętość? No, generalnie rzecz jest jaka. Jaką butlę będziecie mieli, taką objętość będziecie mogli sobie napompować tego powietrza. Niemniej jednak, te dwa bary, widzicie, one sobie stoją, co świadczy o tym, że taka butla jest szczelna. Ja mogę praktycznie rzecz biorąc co zrobić? W tym momencie odkręcić wentylek. No i zobaczcie, powietrze sobie nie uciekło, to jest właśnie to, do czego dążyłem. Jeżeli zamontujecie sobie wentylek wewnątrz, to po odkręceniu butli możecie sobie ją dalej spokojnie zabrać. No i właśnie, najważniejszy efekt, który działa. Czyli mamy sprężone powietrze, którym praktycznie rzecz biorąc możemy wydmuchać sobie szczeliny. A ile tego powietrza jest? No właśnie. Powietrza jest tyle, ile jesteście w stanie zgromadzić w butli. Średnio kompresorek samochodowy dmucha powietrze do dwa i pół bara. Ja napompowałem dwa. Po to, żeby pokazać tylko. Generalnie, jeżeli będziecie mieli kompresorek, który nadmucha wam więcej tego powietrza, to wierzcie mi, że w zupełności to również się sprawdzi. Ja osobiście nie będę ukrywał. Testowałem tą butlę przy dwunastu barach na kompresorze przemysłowym. Tego powietrza no znacznie dużo więcej było napompowane, bynajmniej objętościowo. Natomiast w samochodowym zupełnie, jeżeli napompujecie sobie, macie możliwość, żeby wydmuchać cokolwiek byście potrzebowali. A czasem wiecie bardzo dobrze, że niełatwo jest gdzieś tam czasem dotrzeć do wulkanizacji, czy powiedzmy zadbać o to, żebyście mieli czysty silnik, bo trzeba gdzieś tam go z kurzu wydmuchać. Sprzedać samochód, trzeba wycieraczki wydmuchać wewnątrz pojazdu, bo to to się również sprawdza, czy chodniki. Także widzicie, można zbudować gadżet. Taki gadżet można zakręcić. Jeżeli pozakręcamy taką butlę, ona sobie szczelnie leży. Także budujcie spokojnie, śmiało. Jeżeli macie pytania, jeżeli będą krytyki, a również będą, wierzcie mi, bo to jest taka natura życiowa, że pokazujemy coś, czymś się chwalimy, a i są tacy, którzy nie chcą pokazać, a po prostu potrafią tylko krytykować. Ale generalnie wiecie bardzo dobrze, że staram się od czasu do czasu coś zbudować, coś pokazać. Nie zatruwam, gońcie na złomy, kupujcie butle.
Oczywiście w miarę szczelne, nie? Jeżeli będzie bardzo zdezelowana, to ją nie bierzcie, czekajcie, będzie następna. A jest sezon letni, więc butlę z klimatyzacji jednorazówkę na pewno znajdziecie. Bynajmniej taka butla jest bardzo leciutka, ścianka jest jej cieniutka i w zupełności wystarcza, żeby ją wrzucić w bagażnik, zawieźć gdzieś tam, gdzie potrzeba coś tam wydmuchać. No właśnie, trzymajcie się, do zobaczyska, na razie, cześć.